Bóg przekazuje ci dziś wiadomość. Nadeszła zmiana i jesteś tego w pełni świadomy. Jest to uczucie, które rezonuje głęboko w twojej istocie, a Bóg wzmacnia to objawienie. Ten sezon oznacza zbliżające się przejście na wyższy poziom, krok w zupełnie nowy wymiar. Przeciwności, które napotkałeś i nieustające ataki są związane z tym właśnie powodem. Przeciwnik walczył zaciekle, ale nic nie może udaremnić boskiego wyświęcenia. Bóg zapewnia, że to jest twój czas, więc przygotuj się. Dziecko Boże. Wyposaż swój umysł i ducha, wszystkie ścieżki, którymi podróżowałeś, doprowadziły cię do tego punktu, a to jest czas, sezon niezrównanego wzrostu. Jeśli wierzysz w Boga, potwierdź to wideo. W miarę zbliżania się do swojego przeznaczenia, wyzwania mogą się nasilać. Kiedy Bóg cię wywyższa, ścieżka może być bardziej stroma. Te próby są wskaźnikami bliskości twojego przeznaczenia. Ten sam Bóg, który obdarzył cię łaską na początku, będzie tym, który poprowadzi cię do mety. On dokładnie wie, dokąd prowadzi twoja podróż. Jeśli ufasz Bogu, nie próbuj przewidywać biegu wydarzeń. Zrozum, że pewne czynniki wydają się sprzysięgać przeciwko tobie, ale pamiętaj, że posiadam twórczy geniusz, mogę przekształcić twój chaos w arcydzieło, a twoje kłopoty w pomyślny cel. Stań z tyłu i obserwuj moją pracę i przygotuj się na czekające cię zaskoczenie, mogą być wymagane poprawki, ale moje dziecko, wyjdziesz z tego zwycięsko. Tak. Jeśli jesteś gotowy. Nie zawsze możemy zrozumieć Boże metody, ponieważ Jego drogi są dla nas często nieodgadnione. Musimy jednak przyznać, że Bóg widzi wielki gabelyn. Rozważ możliwość, że możesz być przygotowany na to, co Bóg ma w zanadrzu, ale inna osoba lub sytuacja zaangażowana w twój boski plan może nie być gotowa. Być może Bóg będzie musiał nad nimi popracować, zanim twoja modlitwa będzie zgodna z Jego wolą. Każdy element musi harmonizować, aby był to idealny czas na rozpoczęcie najlepszego życia. W tym momencie musisz nauczyć się powierzać się Bożemu czasowi, pozwól Bogu zaaranżować to zgodnie z Jego planem. Odpowiedź pojawi się dokładnie w tym momencie, w którym powinna. Aby to potwierdzić, uznaj, że wszystkie twoje dni są już zapisane w Bożej Księdze. W obliczu rozczarowania powstrzymaj się od rozpamiętywania tej strony. Trzymaj kurs i trwaj w wierze. Możesz być zmęczony, zniechęcony i sfrustrowany.
Ale nigdy nie porzucaj swojej wizji przyszłości, nasz Bóg jest niezawodnie wierny. Powód, dla którego trudno ci uwierzyć w swój potencjał wielkości, wynika z nieustannych ataków, niepowodzeń, bólu i porażek narzuconych ci przez przeciwnika. Ale to jest fałsz, jednym z najpotężniejszych oszustw diabła jest zaciemnienie twojej wrodzonej wielkości. Posiadasz wspaniałe przeznaczenie. Dzięki mojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi, możesz osiągnąć wszystko w miarę jak twój sezon się rozwija. Przygotuj się, ponieważ wiatry przeznaczenia poruszają się w twoim życiu. Kocham cię. Aby potwierdzić, transformacja jest żmudna, przekształcanie swojego życia, rozpoczynanie od nowa i naprawianie kawałków wymaga znacznego wysiłku. Ponowne zebranie myśli po zmieniających życie doświadczeniach, takich jak opieka, otrzymanie niechcianej diagnozy lub przezwyciężenie straty jakiejkolwiek natury, jest ogromnym zadaniem, samotność w nieznanym otoczeniu. Tęsknota za towarzystwem, wszystkie te wyzwania mogą wydawać się nie do pokonania. Ale z Bogiem u boku możesz wytrwać w tych trudnościach. Wyjdziesz cało z tej próby, dzięki Chrystusowi możesz pokonać każdą przeszkodę. Bóg komunikuje się dziś z Tobą. Jestem świadomy Twoich przedłużających się zmagań, czy to finansowych, duchowych, czy emocjonalnych, masz dobroczynne serce, ale ludzie wykorzystują Cię i zdradzają na wiele sposobów. Diabeł nieustannie dążył do złamania Twojego umysłu. Jednak wytrwałeś, stojąc odporny pośród osobistych burz, ponieważ jestem Twoim stałym towarzyszem. Nie pozwolę, aby broń uformowana przeciwko Tobie prosperowała. Nie zniechęcaj się, mam zamiar zaaranżować odwrócenie okoliczności i pobłogosławić Cię w samej obecności Twoich przeciwników. Wytrwale trzymaj się swojej wiary. Aby ją potwierdzić, zaufaj boskiemu planowi, wątpliwość jest naturalnym ludzkim uczuciem, nie pozwól jednak, by cię pochłonęła. Jednoczesne utrzymywanie zaufania i wątpliwości jest niewykonalne. Niemniej jednak Pan jest wtajemniczony w Twoje najskrytsze myśli i uczucia, tchnął w Ciebie życie i istniejesz dzięki Niemu. On ma dla Ciebie niezwykłe plany. Pomimo naszych słabości i niedoskonałości Bóg pragnie, abyśmy mieli niezachwianą wiarę, że zostanie uwielbiony. Zastanów się nad niebłogosławieństwami i wybawieniami, które miały miejsce w Twoim życiu. Bóg pozostaje niezmienny. Nie wahaj się wylać swojego serca przed Bogiem. Odrzuć fasadę, gdy się do Niego zbliżasz. On rozumie Twoje zmagania i dostrzega Twój brak doskonałości.
Dostrzega Twoje rozczarowanie, gdy Twoje modlitwy wydają się pozostawać bez odpowiedzi i rozumie Twoje poczucie opuszczenia, zwróć się do Niego. Ponieważ sama frustracja lub nieustanne rozmyślanie nie wystarczą. Módl się o uzdrowienie i wybawienie. On pragnie usłyszeć Twój głos. Aby to potwierdzić, użyj kodu 555, jeśli ta wiadomość rezonuje z Tobą, jeśli pragniesz Bożych błogosławieństw, zrozum, że mogą one wymagać rezygnacji z pewnych aspektów Twojego życia. Czasami błagamy Boga o więcej, ale Jego odpowiedź może wymagać zrzucenia zbędnego bagażu. Bóg nie może Cię wypełnić, jeśli jesteś już przepełniony samym sobą. Co więcej, nie może poprowadzić cię do właściwej osoby, jeśli uparcie trzymasz się rozpraszaczy. Bądź gotów porzucić pewne pragnienia, aby dostosować się do woli Bożej. Opóźnienie, z jakim Bóg odpowiada na twoje błagania, wskazuje na to, że przygotowuje się On na niezwykle wyjątkowe, nadzwyczajne i zdumiewające błogosławieństwo, które na ciebie czeka. Zachowaj wytrwałość i posłuszeństwo, ponieważ nie pozostały one niezauważone. Wielu radziło ci, byś się poddał lub wziął sprawy w swoje ręce. Ale ty zdecydowałeś się zaufać Bogu i zachować cierpliwość. Idź naprzód i nie przestawaj wierzyć, bo twoje ostatnie dni przyćmią poprzednie słodyczą. Nadejdzie dzień, w którym przyjrzysz się swojemu życiu i osobom, które z niego odeszły lub cię odrzuciły, a cel ich odejścia stanie się jasny. W tej chwili może to nie być pocieszające, ale pomyśl, że byłeś uwikłany w relacje, w których te osoby w ciebie nie wierzyły. W takich przypadkach Bóg interweniował, zamykając te drzwi dla twojej ochrony. Troskliwy ojciec dba o to, by jego dzieci łączyły się z właściwymi ludźmi, a ty byłeś zdezorientowany, ponieważ te osoby nie były ci przeznaczone. Gdyby to zależało od ciebie, te drzwi pozostałyby otwarte, więc bądź radosny, ponieważ Bóg przywraca. To, co postrzegałeś jako stratę, zostanie zastąpione czymś znacznie lepszym. Aby zapoczątkować napływ bezgranicznego bogactwa, szczęścia, wolności i pewności siebie do swojego życia. Wystarczy wprowadzić drobną korektę do porannej rutyny. Jeśli jesteś zainteresowany, sprawdź link w komentarzach, aby poznać sekrety przyciągania obfitości bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga, ponieważ On przyniesie owoce wszystkiego, co zainicjował w Twoim życiu. Opóźnienia zamienią się w cuda, a nowa melodia uświetni Twoje serce. To czas, w którym Bóg zadziwi Cię swoją dobrocią i łaską. Twoje modlitwy się zmaterializują, nie rezygnuj z obietnic. Wyczuwam przełom na horyzoncie. Najtrudniejsze okoliczności zostaną wygładzone ręką Boga. Użyj kodu, aby potwierdzić tę wiadomość. Jestem zdecydowany spędzać czas z Bogiem. Przeciwnik zdołał rozproszyć niektórych z Was w różnych kierunkach.
Wielu z was dryfuje, jest zdezorientowanych, rozdrażnionych i łatwo daje się sprowokować, a wszystko to dlatego, że odeszliście od swojego prawdziwego celu. Przeciwnik doskonale zdaje sobie sprawę z boskiego powołania w twoim życiu i właśnie dlatego bombarduje cię szeregiem rozproszeń mających na celu odwrócenie cię od twojego przeznaczenia. Szukaj Pana, błagaj Go o mądrość, a On hojnie cię nią obdarzy. Bóg dąży do wyniesienia cię na wyższy poziom w Jego obecności, ale ta podróż wymaga, abyś zainwestował z Nim czas. Nie doświadczyłeś jeszcze pełni Bożego potencjału w swoim życiu. Módlmy się, drogi Boże, jestem wdzięczny, że mogę znaleźć pełne zadowolenie w Tobie. Wypełniłeś każdą pustkę i przepaść w mojej egzystencji. Jestem w pełni świadomy, że prawdziwe zadowolenie można odkryć tylko w Tobie, a nie w tym świecie. Modlę się, aby więcej Twoich dzieci również zdało sobie z tego sprawę. Ofiaruję tę modlitwę w imieniu Jezusa. Amen. Jeśli uważasz, że zaatakowało Cię wiele wyzwań, mających na celu osłabienie Twojego entuzjazmu dla bardziej obfitego życia, pamiętaj, że diabeł zaaranżował ból, stratę i nieustanne ataki, często zaczynające się w dzieciństwie. Słyszę jednak głos Pana, który zapewnia mnie, że jest On w trakcie przywracania Ci Twojej prawowitej tożsamości i bez wątpienia otrzymasz swoją część dziedzictwa w imieniu Jezusa. Wielu ludzi poddaje się i narzeka na Boga z powodu pozornie nieistotnych niepowodzeń, nie zdając sobie sprawy, że te drobne próby często prowadzą do znaczących błogosławieństw, ale jeśli będziesz wytrwały i będziesz pielęgnował swoją wiarę, Bóg zadziwi cię w cudownym grudniu. Oczyść swoje myśli Jego słowem, trzymaj się mocno Jezusa i bądź świadkiem Jego łaski i błogosławieństw, które cię ogarną. On odmieni twój sezon i podniesie twój status. Zanotuj to. Ojcze Boże, obecnie znajduję się w trudnej sytuacji, ale rozumiem, że nic nie może Ci się oprzeć, żadne rozczarowanie, niepowodzenie, niesprawiedliwość, osoba, nienawiść, zazdrość, choroba, problem czy przeszkoda nie mogą stanąć w Twojej obecności. Nawet w najciemniejszych godzinach pozostajesz ze mną, obiecujesz pozostać ze mną na zawsze, przywracając radość mojemu sercu, lecząc rany z przeszłości, naprawiając moją rodzinę, przemieniając mój smutek w radość, moją słabość w siłę, a moje negatywne nastawienie w życzliwość. Modlę się w imię Jezusa. Amen. Rozwijam moją wiarę, aby potwierdzić, że Bóg przemawia dziś do Ciebie.
Uznaje twoje zmagania i odpowiada na twoje błagania. Uznaje twoją bezinteresowność w pomaganiu innym, nawet jeśli wydaje się, że brakuje ci pomocy, gdy jej potrzebujesz. Bóg zachęca cię do wytrwałości w czynieniu dobra, ponieważ obdarzył cię współczującym sercem. Przełom, którego szukasz, jest bliżej niż ci się wydaje. Nie trać nadziei. Kiedy poddajesz się boskim planom Boga, pozwalasz swojej wierze przewyższyć twoje emocje, deklarując: Mój Bóg jest potężniejszy niż jakiekolwiek okoliczności. Boże plany przewyższają nasze własne, a ufając Jego obietnicy, otrzymujesz nadzieję i pokój. Zaufaj, że Bóg nigdy nie doprowadzi cię do ruiny. Poddając się Mu, staje się On twoim ostatecznym źródłem siły i bezpieczeństwa. Jeśli pokładasz wiarę w Jezusie, Pan Bóg przekazuje ci, że w twoim życiu zbliża się wielka zmiana. Wysłuchał twoich modlitw i dostrzega twoją tęsknotę za lepszą przyszłością, pomimo licznych wyzwań, porzucenia i osądzania przez innych, tylko Jego osąd ma prawdziwe znaczenie. Pozostań wytrwały na ścieżce, którą On dla ciebie zaprojektował. Doskonałość nie jest celem, ale raczej wierność. Bóg podkreśla swoją świadomość twoich długotrwałych zmagań, finansowych, duchowych i emocjonalnych. Twoje współczujące serce doprowadziło do wyzysku, zdrady i chwil bliskich rozpaczy. Jednak wytrwałeś, ponieważ Bóg jest po twojej stronie, zapewniając, że żadna broń uformowana przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Nie bój się, On zamierza zmienić twoje okoliczności i błogosławić cię w obecności twoich przeciwników. Trzymaj się swojej wiary. Zdaję sobie sprawę z tego, że wiele pobożnych osób zmaga się z depresją, często ukrywając swoje wewnętrzne zamieszanie, aby nie wydawać się niewiernymi Bogu. Uzdrowienia nie można jednak osiągnąć poprzez udawanie kogoś, kim się nie jest. Zrzuć swoje maski i błagaj Boga o wyzwolenie z twojego złamania. Słowo Boże pozostaje prawdziwe i skuteczne. Powierz Mu swoje serce z całego serca, niezależnie od panujących okoliczności, uznaj, że możesz zaufać Bogu, nawet gdy wiatry życia są burzliwe. Jego obietnice są trwałe, jestem pełen nadziei i chcę Cię zapewnić, że pomimo trudnych okoliczności, w jakich się obecnie znajdujesz, Bóg dostrzega Twoje zmagania i emocjonalny ból. Może się wydawać, że jedna próba następuje po drugiej bez wytchnienia, ale pamiętaj, że Boża interwencja często ma miejsce wewnątrz, uspokajając szalejące w tobie burze. Nie rozpaczaj, ponieważ On wzmacnia cię w niezauważalny sposób. Ty i On przezwyciężycie to razem, tak jak niezliczoną ilość razy wcześniej. Wszystko będzie dobrze. W numerologii biblijnej liczba 8 oznacza nowe początki. Duch Pana ogłasza, że jest to twój sezon odnowy i nowych początków. Poprzedni sezon zanika.
A nowy rozpoczyna się w sierpniu. Nie bój się, bo gdy stare ustępuje, Bóg robi miejsce dla nowego i wszystko zmieni się na lepsze. Wszystko dla Jego chwały. Jestem świadomy Twojego pragnienia łatwiejszej drogi do finansowej obfitości i zapraszam do odkrywania tajemnic ujawnionych przez nieuczciwego naukowca NASA, klikając link w komentarzach. W oczach Boga mam dla Ciebie wiadomość. Nadszedł czas, aby ponownie objąć życie. Przez długi czas znosiłeś trudności. Poniosłeś znaczące straty i udoskonaliłeś sztukę ukrywania wewnętrznego zamieszania, kiedy naprawdę chciałeś się poddać. Teraz nadszedł czas, abyś w pełni objął życie, ponieważ Bóg oświadcza, że jest to rzeczywiście Twój sezon. Przetrwałeś najcięższe próby, wykazując się odpornością, gdy wielu odeszło, myśląc, że zostałeś pokonany, nie tylko wytrwałeś w burzach, ale także w nich rozkwitłeś. Jesteś wyjątkowy, nie zostałeś stworzony, by się dostosowywać, ale by się wyróżniać. Twoja niezachwiana wiara wkrótce zostanie pobłogosławiona, a ty wzniesiesz się na poziomy, o których nigdy nie myślałeś, że są możliwe. Przyjmij to błogosławieństwo w Jego imieniu. Jeśli wierzysz w Jezusa, pamiętaj, że to, co jest dla ciebie przeznaczone, rzeczywiście się spełni, ponieważ Bóg zapewnia jego spełnienie, dlatego przestań denerwować się w nocy. Ponieważ jest to bezproduktywne marnowanie czasu i energii. To nie jest źródło produktywności ani poprawy w twoim życiu. To wszystko jest częścią boskiego planu, który został już uruchomiony. Cokolwiek i ktokolwiek jest ci przeznaczony, spełni się. Przyjmij sezon, w którym się znajdujesz i nie musisz się spieszyć. Życie może rzucać nam wyzwania, ale nie możemy pozwolić, by nas one przygnębiły. Te trudne chwile służą jako przygotowanie, przypominając nam, że zostaliśmy obdarzeni siłą, aby przezwyciężyć nasze przeszłe przeciwności losu i z pewnością ta sama łaska poprowadzi nas przez obecne i przyszłe trudności. Te trudne chwile służą również jako przypomnienie, że zawsze może być gorzej, ucząc nas, by nie brać dobrych czasów za pewnik. Jeśli się z tym zgadzasz, pomyśl, że Bóg przekazuje ci dziś wiadomość. Przeszedłeś wiele w swoim życiu, z czego wiele znasz tylko ty. Na dobre i na złe byłeś przy innych, kochając ich w najciemniejszych godzinach. Jedyne, o co prosiłeś, to uczciwość i lojalność w zamian. Pomimo troskliwego i kochającego serca, zostałeś wielokrotnie zraniony. Wziąłeś nawet na siebie obowiązki, które należały do innych, a mimo to nadal oddajesz cześć i chwałę. Bóg rozumie twój ból i zapewnia cię, że nigdy cię nie opuści. Nie tylko przechodzisz, ale wychodzisz, a błogosławieństwa są w drodze. Bóg pochwala twoją gotowość do oddania Mu swoich ciężarów i zachęca cię do porzucenia niepokojących szczegółów w twoim sercu, obejmując Jego obecność w twoich codziennych zadaniach.
Obiecuję pobłogosławić cię radością, której zawsze szukałeś. Bóg pragnie pokazać ci świat Jego oczami, więc zrezygnuj z kontroli i pozwól Mu się prowadzić. Przyjmij to przesłanie jako swoje. Jeśli otrzymasz tę deklarację, kontynuuj uwielbienie, ponieważ Bóg jest z tobą w najgłębszym bólu, trzyma cię podczas prób i nie opuści cię. On wie, przez co przeszedłeś. A twoje łzy są blisko Jego serca. On jest gotowy przekształcić twój ból w coś cudownego, oznaczając początek czegoś wspaniałego, a nie koniec. Czas uczyni wszystko pięknym. Twoja historia wkrótce przejdzie głęboką transformację, odzwierciedlając magię w tobie. Delektuj się więc chwilą obecną, ponieważ nie potrwa ona zbyt długo. Zbliżasz się do końca tunelu, zdając sobie sprawę, że światło, za którym goniłeś, pochodzi z wewnątrz. Bądź spokojny. Twój następny rozdział przyniesie trwały uśmiech na twojej twarzy i radość na całe życie dla twojej duszy. Obejmij moc w sobie, aby potwierdzić, że wszystko będzie dobrze. Nadszedł czas, aby zmniejszyć zwątpienie w siebie. Nadal jesteś niesamowicie silny, po prostu nosisz w tej chwili ciężki ładunek. Nadszedł czas, aby ocenić, co cię obciąża i uwolnić się od tych ciężarów. To przesłanie jest dla każdego, kto stanął w obliczu wyzwań, stoi przed nimi lub je pokonał. Trzymaj głowę wysoko, bądź błogosławiony i zachowaj pozytywne nastawienie. Możesz aktywować przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, wprowadzając drobne zmiany w porannej rutynie. Jeśli tego pragniesz, sprawdź link w komentarzach poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania obfitości. Jeśli wierzysz w Boga, prawdopodobnie wyczuwasz zmianę w energii swojej podróży, rozwija się nowy i nieoczekiwany rozdział, który poprowadzi cię w zupełnie innym kierunku. Na to właśnie przygotowywała się twoja dusza, więc przygotuj się na otrzymanie obfitych błogosławieństw. Każde wyzwanie, któremu stawiłeś czoła, wzmocniło rdzeń twojej istoty, czyniąc cię zbyt rozwiniętym, by powrócić do starych sposobów. Wytyczono dla ciebie piękną ścieżkę, wkrocz na nią z wiarą i porzuć strach. Uwierz w siebie, twój przełom jest na horyzoncie. Wszystko, czego obecnie doświadczasz, wkrótce nabierze sensu. Teraz nie jest czas na poddawanie się, ale na wytrwanie trochę dłużej. Błogosławieństwa, za którymi tęskniłeś, są już w drodze. Aby potwierdzić swoją wiarę, powiedz: kocham Cię, Panie. Droga odważna duszo, nie jesteś przesadnie emocjonalny ani zbyt wrażliwy. Twoje serce jest polem bitwy dla emocji, z których każda walczy o dominację. Potrafisz wyczuć energię innych, ich szczęście, smutek, złość, szczerość i nieszczerość. Rozpoznajesz, kiedy cię wykorzystują.
a kiedy są prawdziwi. Nie jesteś słaby, posiadasz dar podwyższonej intuicji. Twój niepokój nie jest czymś, czego należy się wstydzić, to przypomnienie o twoim darze empatii, dbaj o siebie. Nigdy nie obwiniaj nikogo w swoim życiu. Dobrzy ludzie przynoszą ci szczęście, źli ludzie przynoszą ci doświadczenie, a najgorsi ludzie uczą cię cennych lekcji.